I teraz mamy jeszcze jedno takie serdeczne podziękowanie od nas, od Komendy Hufca. Jest to podziękowanie za szczególną pracę włożoną na rzecz hufca, za czas poświęcony, za oddanie. Druhu Tomku, Kaganie. Chcemy podziękować Ci za cały twój wkład.
Jezu, kiedy to było? Kiedy to było? Kiedy to było?
Nie płacz, Tomek! Tomek, nie płacz! Chcieliśmy wyróżnić Tomka za to, że zawsze jest wtedy, kiedy potrzeba. Czy to piątek, czy niedziela, czy rano, czy wieczór, czy po południu, wtedy, kiedy nam potrzeba, czy w urodziny własne, wtedy, kiedy nam potrzeba, Tomek jest niezawodny i możemy na Tomka zawsze liczyć.
Czy były urodziny?
I za to chcieliśmy specjalnie Tomkowi dzisiaj podziękować.
To ja dziękuję.
Dziękujemy, druhu Tomku.
Nie trzeba było.
Dać mu podu! Dać mu podu! Dać mu podu!
Druhne kapral o rozpalenie ogniska. Jako że drużynowym szóstki jest druh Przemek, jak on to ładnie nazywa dinozaur, więc się nie załapał na podziękowania młodzieżowe. A chcieliśmy w jakiś sposób podkreślić pracę zarówno Tomka, jak i Klaudii w pracy drużyny, bo oni dźwigają ciężar po Przemku w prowadzeniu drużyny i od tej już niebawem będą nowymi drużynowymi w naszym kręgu, więc wtedy będą się łapać na nagrody jako drużynowi, a dzisiaj chcieliśmy w ten sposób podziękować, dając im szansę właśnie rozpalenia ogniska. Bardzo serdecznie, bardzo miło nam, że na naszej uroczystości, na naszym spotkaniu dzisiaj są rodzice, dotarli wcześniej czy później. Bardzo dziękujemy za to. Cieszymy się, że rodzice są z nami i że wy chcecie, aby wasi rodzice byli z nami. Moja szczególna prośba na zaś, pamiętajcie o swoich rodzicach. Oni nie są zgredami, starymi wapniakami. No właśnie. Może, nie, ja nie jestem wapniak jeszcze, bo raz rodzic, no.
Zawsze tolerowałam. Bo na pewno miło by było, jakby rodzice widzieli was w tej waszej harcerskiej pracy, w tych waszych harcerskich mundurkach, a przy okazji mieliby okazję nas poznać, zobaczyć, bo takie okazje nie zdarzają się często, a na pewno rodzice są i tacy, którzy nie znają waszych drużynowych, nie znają instruktorów hufca, a są okazje, żeby się zapoznać. Ale bardzo gorąco dziękuję rodzicom, którzy przyszli do nas i którzy są z nami. I mamy dla nich też podziękowania.
Brawo, bravissimo.
Będziemy mieć sucha. Za troskę o sprawy wychowania dzieci i młodzieży, za zaangażowanie i serce okazane harcerzom naszego hufca oraz za pomoc okazaną Związku Harcerza Polskiego. Dziękujemy, dziękujemy ślicznie. Dobrze, następny zuch nam rośnie.
Ale będzie słoneczny.
A będzie słoneczny, zapowiedzieli już, tak?
Nie, teraz pora na huragan. Teraz pora na huragan.
No faktycznie.
To ja was pogodzę.
Huragan.
O, przebieg was pogodzi.
Właśnie.
Mamy podziękowania również dla rodziców, których nie ma tutaj dzisiaj, ale to wy przekażecie podziękowania swoim rodzicom. Są różne sytuacje, nie każdy mógł przyjść, a mamy parę o rodziców, których chcemy szczególnie podziękować. Pan Stanisław Pazdro. Jest Ania? Nie ma Ani też.
Nie ma Ani, ale Dorcia możesz wziąć w imieniu?
To Dorcia weźmie i przekaże. Są to osoby, które pomagają nam wtedy, kiedy potrzeba, są z nami i nas zawsze wspierają. Pan Andrzej Matusik, Ola, przekażę i podziękuję w naszym imieniu. I pan Andrzej Robak, który nam zawsze służy swoim pojazdem wtedy, kiedy potrzeba. I proszę o przekazanie gorących podziękowań. Do końca naszego spotkania, do pierwszej części naszego spotkania. Mam nadzieję, że w tak szerokim gronie spotkamy się na naszym obozie w Karwi.
To ser.
Wzmocnimy się troszkę, troszkę rozśpiewamy.
Troszkę się nauczymy, bardziej się wszyscy poznamy i w następnym roku harcerskim będziemy jeszcze lepiej pracować. Chciałabym Wam wszystkim bardzo, bardzo gorąco podziękować za całoroczną pracę, za Wasz indywidualny czas poświęcony czy drużynie, czy hufcowi. Wtedy, kiedy jesteście, kiedy potrzeba. Są imprezy hufca, są imprezy drużyny, są różne uroczystości, w których istniejecie. Bardzo gorąco Wam za to dziękuję. Od nowego roku mamy taki plan troszkę wzmocnić gromady zuchowe, rozpocząć pracę z gromadami zuchowymi w troszkę inny sposób, bo jak wszyscy wiemy, nie mamy zuchów, to potem nie mamy harcerzy. A nasze szeregi się troszkę kurczą, troszkę się nam ludzi wyłamuje, no z różnych powodów. Ale jeżeli ktoś zaszczepi się za młodu w gromadzie, w drużynie, to potem jest dobrym harcerzem i miło spędza z nami czas. Dla przypomnienia, jeszcze jak to druh Przemek powiedział, ogłoszenia duszpasterskie na koniec. Przemek ma jedno, proszę. Tak.
Ważny komunikat. Kończymy powoli projekt Szkoła Wspinania. Dla tych, którzy jeszcze nie dotarli i nie wiedzą, to jest projekt, który realizujemy dzięki Polskiej Fundacji Dzieci i Młodzieży, dzięki któremu uczymy się wspinać, głównie po pseudościance wspinaczkowej, która jest w Mielcu na Mosirze. I jutro od 14 do 17, może 18, zobaczymy, ale zakładamy, że 17, na hali sportowej Mosir jest ostatnie jakby zajęcia wspinaczkowe w tym roku harcerskim z tego projektu. Trzeba mieć tylko zgodę rodziców, wygodny ala sportowy ciuch, ci co nie mają 18 lat, i miękkie buty ala trampki, bo trudno się spinać.
To nie mają 18 lat.
I o 14 godzinie zameldować się pod wejściem basenowym przy hali sportowej. 3 godziny, że tak powiem, ścianki spinaczkowej pod nadzorem operatorów ścianki, czyli osób, które z naszego hufca ten kurs skończyły. Można się pobujać po tej ściance i to będzie w czerwcu i przed wakacjami już naprawdę ostatnia szansa. Także zachęcam do tego, że jeszcze musimy pewne rzeczy na miejscu zrobić, dokończyć projekt, bo za tydzień Jola Cieśla z dziewiątki, Ania Marak z Huraganu jadą do Warszawy reprezentować naszą grupę i nasz hufiec w takich ogólnopolskich warsztatach związanych z tym programem. Także kto nie był jeszcze, to ważne, kto nie był, żeby było nas jak najwięcej na tej ściance, jak najwięcej zdjęć, różnorodnych zdjęć też zostało po tych zajęciach. Kto nie był, jutro 14:00, zgoda rodziców, wejście basenowe na halę sportową, tam obok jest zaraz ścianka. Zasada jest taka, że od pierwszej gimnazjum zapraszamy, ale jak ktoś jest to powiedzmy szósta klasa, wyrośnięty, mądry, inteligentny i sprytny, Szczura, kiedy ty, w którym miejscu ty jesteś wyrośnięty?
Inteligentny.
Zapraszam jutro i kończymy.
On będzie jak pająk skakał, nie?